O, dziękuję! A, dziękuję! Przejście z drogi! O, rety! Już myślałem, że nie dam rady! No, ale mój bandzioch nigdy mnie nie zawiódł! Wielkie dzięki, stary! O, ha, <laughs> będzie tego więcej! Muszę lecieć!
Nie poddam się bez walki! Ty przerośnięty żuku gnojarku, jaszczurko, czy coś tam!
Jedno z nas nie wyjdzie stąd czyste! Ha!
To ma być broń do paintballa? To jest broń do paintballa!
Haha! Świetnie, ale jazda!
No dobra, to ja polecę, a wy się tutaj bawcie.
Jeśli udało mi się powalić niedźwiedzia polarnego, haha, to pokonam też tego łysego, szurniętego kucharzynę w nędznym kostiumie na Halloween!
Kogo nazywasz kucharzyną? Hmm? O w mordę! Tylko nie to! Myślałem, że nie żyjesz!
To mój popisowy numer!
Co to było? Gdzie bebechy? Gdzie rzeka krwi? Zajmę się tym! Hmm, do twarzy mi w barwach ochronnych.
Ja też przeżyłem taką miłość. To za dodanie środka przeczyszczającego do moich ciasteczek! Biegunka jest dopuszczalna tylko po moim niedogotowanym mięsie!
A! Moja peruka! Nie! Nie gapcie się! Od spotkania mojej głowy z maszynką szefa włosy mi rosną rzadkie i jakieś takie słabe. Próbowałam już wszystkiego. Płynów, laserów, tradycyjnej medycyny. Śmierć szamanom!
A jak my tu trafiliśmy?
<laughs> Gdybyśmy wiedzieli, to byśmy się nie zgubili.
Ale ty jesteś mądry, Justin. I przystojny.
Super ciacho.
Zabójczo przystojny.
Nie chciałabym wam psuć humorów, ludzie, ale to chyba jest pułapka.
Tym razem pójdę na całość.
Uuu, boskie uczucie.
O, pięknie wyglądasz.
Wiecie co? Modele też są ludźmi. Gapimy się na nich, ale oni mają uczucia, tak jak każdy z nas. Mają nadzieję i marzenia. Moim jest wyjść za Justina. Mama mówi, że jeżeli będę się bardzo starać, to kiedyś wszystkie moje marzenia się spełnią.
Wow, wyglądają jak prawdziwe.
Juhu! Wygraliśmy!
Jeszcze nie, wielkoludzie. Musimy zataszczyć te jajka do bazy.
Trent, złap mnie za nogi. Zabrakło wam kasy na atrapy!
Ratujcie się!
Uwaga, cywile! Armia przybywa z odsieczą! Obronimy was! Niestety. Musimy odebrać wam kosmiczne jaja!
Przecież mamy je zanieść do bazy, na tym polega zadanie!
Tak! Zgadza się! <laughs>
Kryć się!
Uuu, dobrze, że nie muszę tego sprzątać!
To znaczy, że odpadam?
Szkoda, tak mi przykro. Więcej kasy dla mnie.
Uhu, leżę i kwiczę.
Duncan zawsze zgrywa wielkiego twardziela. Uch, ten odjazdowy fryz i te czadowe odzywki. <laughs> Haha, tak, chcę pokazać, jaki jest męski. Uwielbiam, jak Gwen dogryza Duncanowi, jest niesamowita. Wszystko bym dla niej zrobił.
O nie! A gdzie są jaja?
Jest moje!
Nie, jest moje!
Zgubiłam mój naszyjnik.
Mam go!
Wiem, że zabrzmi jak prawdziwa baba, ale wzruszyłam się, kiedy Trent wybrał naszyjnik zamiast jaja. Większość wybrałaby wygraną.
Wiesz, stary? Ja bym wolał wygrać.
Sorki, straciliśmy jajo.
Ale uratowałeś naszyjnik. Zatrzymaj go. Na szczęście. Pasuje ci.
Baba!
Byliście waleczni, daliście z siebie wszystko, ale i tak przegraliście. <laughs>
Co ty powiesz, Chris? Ten naszyjnik już przyniósł mi szczęście. Gwen, spotkamy się w bazie.
Jeszcze cię dopadnę!
Zawsze musisz coś spartolić.
Gdzie moja forsa? Hm? Daj mi moją kasiorę!
Mamy dwoje zwycięzców. Tylko oni sprostali zadaniu. Reszta odpadła w przedbiegach. Jako zwycięzcy Gwen i Trent dobiorą sobie członków drużyn. Czyli że w tym sezonie będą ze sobą rywalizować.
Ej, Kolo! Nie!
<laughs> Co? Tego się nie spodziewaliście. Ale najpierw odstrzelimy dwoje z was podczas ceremonii wręczenia pozłacanych Chrisów. Tak, zgadza się. Powiedziałem dwoje. Dwójki mi pasują. Pewnie dziś jest drugi. Ej, to nie ja wymyślam te dowcipy. Nadszedł czas na głosowanie. Pod ławkami są takie sprytne urządzonka. Wciśnijcie guzik z imieniem osoby, która ma odejść. A i bez podglądania, bo... Na, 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 hej, hej, do widzenia. <laughs> Koniec głosowania! Ci, którzy dostaną pozłacanego Chrisa, są bezpieczni. Chwilowo. Dobra, dziś pozłacany Chris wędruje do Trenta, Gwen, Harolda, Duncana i Izzy.
Oskop!
Niech będzie. Oskop. Lindsay, Justin i Beth też są bezpieczni. Owen również. Łap, stary!
O, dzięki, Chris. <laughs> I dziękuję szefowi. Sprawdził się lepiej niż śliwki.
Przechodzi też D J. I o dziwo, Heather. Ostatni Chris jest dla... Leszauny!
Ups, przepraszam.
Ale, ale myślałam, że wszyscy nas lubią.
Lubili, to już przeszłość. Wiem, kto w tym tygodniu wypadnie z gry.
Dwa słowa. Bridget i Jeff.
Ale będą mieli siebie.
Coś na pożegnanie?
Przestańcie się już lizać!
Kogo Gwen i Trent wybiorą do swoich drużyn? Czy Izzy będzie reagować na swoje prawdziwe imię? Czy Owen dostanie coś do jedzenia?
Dzięki!
Tego wszystkiego dowiecie się już niedługo. Zajrzyjcie na plan totalnej porażki!